Dobra, chyba już jesteśmy niedaleko, bo widać yy, tutaj zaraz za zakrętem dojdziemy do tego, do tego domku. Oglądałeś w ogóle ten film, czy nie?
Nie, nie oglądałem.
<laughs> W sumie tak po to, żeby zobaczyć ten domek wcześniej, to warto sobie obejrzeć. Bo teraz jak ostatnio tutaj byłem, no to prawdopodobnie kolejny film będą kręcić, bo gdy tutaj podjechałem z Marcinem, to tutaj stał toj toj, tutaj jakiś agregat taki większy, taki jak na budowie się używa. No i na terenie dwa samochody i zupełnie <laughs> inaczej wszystko wyglądało. No i tak zapytałem ekipę, czy to będzie jakiś film, czy coś, no oni powiedzieli tak, ale zapytałem też jaki. No to oczywiście wiadomo, nie powiedzieli, ale, ale odpowiedzieli na pytanie, że będzie no w innym klimacie. I pierwsze, co mi się rzuca w oczy, co nie zauważyłem, jak szliśmy tutaj tak sobie obczaić, to w ogóle są te drzwi otwarte, <laughs> no nie były wcześniej otwarte. I w przypadku tego, hmm, no, czy no w sensie w, w pierwotnej wersji, jak widać domek teraz już nie jest niebieski, tylko jest jakiś brązo, no jakiś szaro-brązowo-różowy, no taki nijaki.
Były całkowicie zamknięte na stałe? Chyba szary.
Ale kurde, tutaj, tutaj coś się, fu, ile much. No tak, tego nie było na pewno tutaj, albo ja tego nigdy nie zauważyłem, ale mi się wydaje, że wiesz co, że, że to zostało wycięte. I jak patrząc tutaj, to widać, że to jest jasne w ogóle ten, tak jakby, zobacz na tą stronę, tak jakby było cięte, no, bo nie było tego wcześniej.
Rzeczywiście jest wycięte.
No, że ta piwnica nie wygląda tak fajnie jak w przypadku no, tego poprzedniego filmu, co był nagrywane. No, to się nie za wiele zmieniło. Bardziej chyba, nie wiem, brali rzeczy stąd. Chyba że może to był taki motyw, że to miało imitować, że ktoś był tutaj zakopany czy coś. Nie.
A czy trumna stąd wychodziła?
No nie wiem, no tak się zastanawiam.
Ciekawe, jak głęboko jest to, jest to wykopane.
No wiesz, a właśnie, albo właśnie pytanie, czy to jest, czy to jest tak, że da się to odkopać? Myślę, że nie będziemy tutaj kopać po to, żeby...
Piach jest dosyć, dosyć twardy, także wątpię, żeby to było wcześniej głębiej wykopane.
No wiesz, znaczy chyba, że ktoś przejechał ten zagęszczarką. To mogło się zrobić twardo. Dobra, choć idziemy tam dalej. Te klatki. No, w lesie takie te wszystkie odgłosy jakoś tak nieprzyjemne są.
W ogóle jakoś dziur się tutaj więcej zrobiło. Jak ja byłem wtedy, kiedy była tutaj ta ekipa, to normalnie tutaj był tak płotek sobie wzdłuż, więc podejrzewam, że to pewnie, nie wiem, po jakichś kwiatkach czy coś, no bo no, takie okrągłe jakby to doniczki były.
Ciekawe, czy trawa jest zasadzona, czy prawdziwa.
<laughs> Nie no.
Bo taka to roślinka.
Chociaż poczekaj, zob- chociaż zobacz na to, że to wygląda jak ona była... No nie. <laughs>
No zobacz, ta jest bardzo, bardzo filmowa.
No ta jest żywa, ale... Czy wiesz co? Nie, no myślę, że ona po prostu jest wilgotna.
Zobacz, jaka zdro- zdrowa trawka.
<laughs> Ale jeżeli chodzi o trawę, to wcześniej całe było to tak zarośnięte i taką fajną, no żywą trawą, a jednak teraz no to jest to...
Czyli muszę jednak nadrobić film i wtedy się wypowiadać.
Tak, znaczy wiesz co, myślę, że po prostu patrzeć innych nawet osób zdjęcia w necie, że wcześniej jak ten domek był niebieski, to w lesie dziś nie zaśnie nikt, no to e, jednak to było bardziej zielono. W ogóle tam to w ogóle tego nie było. Taka jakaś taka kupa. No i pod, mam wrażenie, że podbitka, bo inaczej coś było zmieniane.
Wygląda jak kompostownik tutaj to...
No to u nas w okolicy w ogóle ostatnio kompostowniki ten będą zalecane, żeby mniej za śmieci płacić, <laughs> więc może i tutaj <laughs> doszła ta zmiana. No, nie ma lampki nad wejściem w ogóle. No i przede wszystkim... O kurwa, to Jezu!
Ten kamień tu powstał.
<laughs> No nie wiem, w ogóle ten kamień...
Nie było go wcześniej.
Nie, nie było go wcześniej, leżał tam, tak mi się on coś wydaje. Ale serio, on chyba leżał tam <laughs> i tak jakoś e, coś nie ogarnąłem. No i dach jest kawałek ten zmieniony. No i przede wszystkim nie ma tego zjazdu tutaj na, na tym, na tym pseudo-horrorze. Była taka akcja, że podchodził sobie, oj, skrzynki na listę nie ma, podchodził sobie jakiś tam listonosz, niby wiesz, puk, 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 zagląda tam i go te potwory go tam wciągnęły przez to okienko i tam stracił nogi. Tak przynajmniej było w tamtym filmie, a ciekawe jak będzie w tym.
Myślę, że to było jeszcze dużo dodatkowych akcesoriów, które ekipa
No na pewno, znaczy no, na, no na pewno, wiesz, skoro nawet płot zabrali ze sobą, płot, kwiatki.
żeby, żeby jakby zmienić całkowicie tą scenerię.
No i nawet jest jeszcze kawałki starej farby tej niebieskiej z poprzedniego <laughs> filmu. Nie postarali się. I zapach jest inny <laughs> niż wtedy. O, dziura jest załatana. Ale wiesz co, wszystkie ten, tutaj było dużo takich tam śmieci, ubrań i tak dalej wcześniej, ale zniknęły chyba wszystkie meble w takim razie.
Pewnie, pewnie...
I nie wiem, czemu jest tyle piachu.
To wejście na, na górę... A nie, jeden mebel jest, jest tu.
Pachnie bardzo babcią na pewno.
No, ale wiesz, widzę, że w ogóle ten, tak jakby ten tynk tutaj wcześniej, on teraz jest jakby poprzecierany. Tak jakby, żeby to zniszczyć bardziej.
Tak, to jest starte i no jest bardzo dużo tego piachu. To jakby musieli...
No, no, no właśnie mi się, mi się wydaje, że chyba celowo było tak.
Musieli, musieli specjalnie nanosić, bo to jest niemożliwe, żeby z butów tyle tego piachu.
No nie, a szczególnie, że tutaj było tak relatywnie czysto. Jest jakaś belka dodana, no i sufit jest w ogóle przerobiony. Tutaj tą klapę, no tą była, bo była też na potrzeby poprzedniego filmu stworzona. Eee, ale tego nie było. Tego na sto procent nie było. Są schody, nie wiem, yy, tylko to są chyba jeszcze te oryginalne schody, które były wcześniej tu w leśniczówce, bo tam było normalnie wejście na górę, ale na potrzeby tamtego filmu to wywalili i w ogóle tutaj widzę, że było zrobione jakieś pomieszczenie jakby. Coś.
Musimy wejść, zobaczyć, jak góra wygląda.
Ej, to w ogóle jest klapa u góry, nawet teraz, nie teraz jak wcześniej tu weszliśmy na chwilę obczaić, to nie zauważyłem jej, a teraz ona tu jednak jest i jest zapięta, czyli dało się to zamykać tak w ludzki sposób.
Rzeczywiście.
Tutaj też sufit odmalowany i ściany jakoś tak trochę lekko zmienione, no i okno jest jakby pomalowane.
Jakiś jakby zapuszczone.
Czy tak, dokładnie jest to tłuszcz po prostu. Czyli pewnie miał dać taki efekt, jak masz, nie wiem, chociażby, chociażby od, powiedzmy, nie wiem, czy to było w dzień, czy w nocy nagrywane, ale dać jakieś softboxy z tyłu i masz wtedy takie, takie światło, takie fajnie z, zdyfuzowane. Jakaś kratka, to nie wiem skąd to... Co to miało być? Jakieś kury, ptaki miały być w tym? <laughs> Potrzeby filmu? Nie mam pojęcia. Sufit żółty. W ogóle to ktoś nie domalował, wiesz? Tą wałkiem. <laughs> Chyba po ciemku to malowali.
Kurczę, dziwne. Znaczy w ogóle dziwny to ma styl. Ciężko jest mi jakkolwiek jakiś film sobie wyobrazić tutaj nagrywany w tym miejscu.
No. Mm.
Nie wiem.
No czy wiesz, ja też się zastanawiam, co to było i tak naprawdę na, na dobrą sprawę teraz możemy sobie gdybać, ale co widzę to, że wszędzie są wkręty tutaj powkręcane, znaczy nie wszędzie, no. No, jest zdecydowanie więcej, szczególnie na suficie. Tej belki na pewno nie było. Eee, a tu jest... Może i było, bo to jest ten zaczep od przewodu. No ale jeśli nawet, no nie było na pewno w tyle wkrętów w niej, a patrząc tutaj są...
No, dużo rzeczy tu wisiało na pewno, bardzo dużo.
Kurna, zostało mi w ręku. Odwierzę to gdzieś tutaj. Ale ciekawe, co mogło wisieć. Jakieś, nie wiem, kości, czaszki, nie wiem, tak sobie czysto hipotetycznie myślę. Dziwne. Jakby się jakby na tą górę się dało wejść. Tak patrzę, ale wiesz co, bo wcześniej tutaj to wnętrze to było tak normalnie. Nie no, ja tu nie wlezę na to.
Jest, no, jest dziwnie, to jest w ogóle...
Coś powiedzieć.
Znaczy, to jest połączenie w ogóle trzech styli, bo to jest e, ocieplenie nagle, jest, jest e, nie wiem, jakaś sklejka, tu jest prawdziwe drewno, tam jest...
Mhm. Wiesz co, no bo gen tak e, pierwotnie no to była to leśniczówka, no i teraz e, a, tam w ogóle to okno, to okno chyba jest nawet oryginalne. To coś tam na końcu tego, no jakby tego, tego pomieszczenia.
Tak jest, ono nie jest, ono nie jest zabrudzone, jest takie dosyć normalne.
No ale już patrzę po piance, że pianka już jest taka zżółkniała, więc jakby to robili niedawno, dostawiali powiedzmy sobie okno, to byłoby jaśniejsze.
Ciekawe, czy w tej części coś nagrywali. Ale tutaj... Um, tu jest bardzo dziwnie, to wygląda jak w ogóle jakby to Spidermana nagrywali. <laughs>
Ale jest ten diabeł.
Tu jest bardzo dużo takiej pianki, mam wrażenie, która wygląda jak,
Pajęczyny.
jak pajęczyna, tak, ale to sztuczna pianka.
O.
Więc coś takiego jeszcze istnieje. No, tutaj jest szafa z Ikei, no...
Serio? Jest mebel z Ikei?
Nie no, wygląda jak z Ikei, z najnowszej kolekcji.
<laughs>
Dziwnie, że są... Tutaj wygląda, jakby były nowe te, to drewno, tam wygląda, jakby było stare.
Znaczy tak, wiesz co, bo mówię, bo tego pomieszczenia wcześniej nie było, bo początek ten, jak ostatnio tu byliśmy, no to już i tak, no oryginalnie, no to mówię, no to była leśniczówka, więc tutaj te pomieszczenia na górze normalnie wyglądały. Właśnie tak, w takie te płyty. Ale później jak tam klatkę schodową, która tu powinna być, no to ją odcięli, no i teraz yy, sobie <laughs> zrobili jakieś to w ogóle dziwne coś. Czyli może to miał być jakby fragment strychu na tej zasadzie pod to, czy tam, nie wiem, że to jakieś e, złe rzeczy działy, czyli nie wiem, szukali jakiś skarb na strychu, nie mam pojęcia.
Naprawdę bardzo ciężko mi sobie to wyobrazić.
No, to naprawdę, to jest, no, to mówię, to jest takie typowo gdybanie, domyślanie się.
Tu jest jakieś, tu jest jakieś pajęczyna, na dole jest przyjście. Dobra.
Ciekawe ile razy ktoś nas na stół skakał. <laughs> Nocny stół.
Widać, że przeżył na pewno trochę.
Tak, wiesz, to nie Ikea. W sumie to już tak cisnąć po Ikei, ale... No, zarówno ta kamera.
Kurczę, to też jest taki wkręt, zobacz, tutaj jest jeden wkręt, tu jest miejsce po wkręcie.
Nie wiem, a na bank musiało coś, coś wisieć, albo nie wiem, albo jakieś coś, co imitowało, że tak jest zapajęczone, czy zarośnięte, nie wiem.
Tam też są wkręty. No mówię, tam na górze był pajęczy pokój, tam był cały w jakiejś sztucznej pajęczynie.
Jakieś kawałki świeczek, czy coś? Pocięte. No, w ogóle znalazłem ten... Bez lusterkowca to są. <laughs> Nie, dobra.
Puszczone para.
Tak.
O, sznurek.
To takie...
To nie włosy.
No to mi się wydaje, że jest co? Ale to nie są właśnie te takie włosy do tego, do... Jak to się nazywało? Ale jak ale czasami w hydraulice używają takich... No.
Okej, do...
Ta, te pakuły czy jakoś tak.
Tak, do rurek chyba, tak?
No, no takich właśnie jakichś tam metalowych najczęściej całych.
No.
W sensie nie wiesz, nie do instalacji z plastikiem, tylko metal, metal. Dobra, chyba można <laughs> powiedzieć, że już zwiedziliśmy całe, no bo nie ma co się tutaj więcej rozwodzić nad tym. Och. No to co, w lesie dziś nie zaśnie nikt. Ostatnio było tak, że nie wejdzie nikt. <laughs> I tyle. Także nie wiem, naprawdę.
Ciekawe, jaki będzie nowy tytuł.
Jak wiem co. Niech ludzie piszą w komentarzach, jaki może być tytuł. <laughs> Także piszcie w komentarzach.
Powiem, że no to to zgadywanka, tak mi się zdaje. No nie da się ocenić tego.
No tak, no. Ale trzeba śledzić ten, wiesz, czy się nie pojawiają żadne jakieś trailery, trailery ten, jakiejś tam produkcji.
Okej, a to znowu Netflix?
A nie wiem, no wiesz, może H B O Go dla odmiany.
Aha, nie wiadomo. Okej, ciekawe.
<laughs> Bo tam T V N Player, czy tam inne od T V P coś. Dobra, w takim razie to już będzie koniec. <laughs> Także cześć.
Czekamy w drogę.